Policja, wszyscy na glebę! Dobra, wchodzimy dalej, wchodzimy dalej. Policja, wszyscy na ziemię! Siemano, z tej strony Vanderek, witam was w kolejnym odcinku z GTA V Polska Policja. W dzisiejszym odcinku wracamy do nas razem z naszą partnerką Wiktorią Domańczuk. Wróciła w końcu ze szpitala, w końcu może z nami patrolować i dzisiaj ruszamy w patrol kijanką. Także co, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę tam na dole oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, bo poprzedni odcinek ze Straży Pożarnej był bardzo aksamitny, którego możecie sprawdzić po tym odcinku. Tutaj także macie 10 ostatnich subskrybentów, jeżeli chcesz się znaleźć na tej liście, to oczywiście zasubskrybuj ten kanał, bo jest po co, bo jest warto. A my co, przechodzimy już do patrolu. Dobra, Wiktora, idziemy. Dzisiaj zagramy sobie prewencją, a na końcu odcinka będziemy mieli akcję z oddziału BOA. Patrolujemy sobie trochę okolice tutaj, połapiemy trochę przestępców i na końcu też myślałem, żeby iść na siłownię, ale zobaczymy, jak to wyjdzie nam z czasem. Słuchajcie, dzisiaj udaliśmy się w rejony Sandy Shores. Dlaczego mówię Sandy Shores? Po prostu pomyślałem sobie, że nie warto teraz nazywać te miasta Warszawą, Pruszkowem i tak dalej. Po prostu nazwiemy to Los Santos, ale żeby to było w klimacie Polski, czyli na przykład, nie wiem, Komenda Miejska Policji w Los Santos, czy Komenda Rejonowa Policji w Sandy Shores, żeby w tej imersji grze bardziej doznać, bo po prostu jak nazywamy to Warszawą, a to nie wygląda jak Warszawa, to jest trochę lipa. Tak samo takie Sandy Shores, no to nie wygląda na jakąś polską wioskę. Dostaliśmy wezwanie, że zaginęła starsza osoba tutaj w pobliżu Sandy Shores, także udamy się tam na kodzie trzecim. Ciągle na mapie respią się takie czerwone punkciki, jakby wróg był, ale trudno. Dojrzymy właśnie tutaj do miejsca, to jest gdzieś tutaj chyba w okolicy tego opuszczonego motelu, ta niebieska kropka. Tam jest jakiś starszy mężczyzna, chodzi, chyba to będzie on. Dobra, zobaczymy, o co chodzi. Dzień dobry, proszę pana, Komenda Miejska Policji w Los Santos. Co się stało? Czy pan do mnie dzwonił? A, nie wie pan, gdzie jest. Dlatego pan zadzwonił, on chyba zadzwonił dlatego, że nie wie, gdzie się znajduje, on zaginął. Czyli się zgubił. Gdzie pan próbuje się udać? Okej, do domu. Okej, powiedz mi, gdzie pan mieszka, to ja pana tam zawiozę. Albo po prostu wezmę taksówkę. Okej, zapraszam pana do samochodu. Po prostu zawieziemy go, będziemy mili, żeby nie musiał płacić za taksówkę. Siadaj, Wiktoria, jedziemy. A on co, nie wsiada? Dobra, gościu chyba nie chce. Nie chce z nami jechać, więc po prostu <laughs> wezmę mu taksówkę. Okej, proszę pana, wezmę panu tutaj taksóweczkę. Zadzwonię już. Na mój koszt, zapłacę panu za nią. Okej, taksówka już jest w pobliżu, jest tutaj blisko nas. Także dzisiaj dobry uczynek dla nas jest, więc łapka w górę. Dobra, Wiktoria, wsiadaj, my zwijamy stąd. No widzicie, dobry uczynek jest nasz. Karma wraca. Słuchajcie, mamy też tutaj wezwanie o gościu, który jest poszukiwany. Musimy go wyszukać. Corleone New. Gościu jest poszukiwany przez policję. Mieszka na 113 Marina Drive. No dobra, to udamy się tam. To jest tutaj blisko gdzieś w Sandy Shores. Słuchajcie, tutaj w pobliżu w Sandy dostaliśmy od razu wezwanie o gościu, który jest z bronią i zabił policjanta. Gdzie ten gościu może być? Dobra, widzę gościa. Nie będziemy podjeżdżać blisko.
Żeby też naszą znowu policjantkę naszą nie zabił. Rzuć tą broń! Cholera. Kładź się, nie strzelaj! Nie no, on chyba się nie poddaje. A widzę jakąś strzelaninę od innych osób tutaj mamy. Okay, wstrzymuję tutaj ruch. Okay, przesuniemy sobie ciało gdzieś na bok bardziej. Dobra, kładziemy go. Broń tam chyba podniosłem. Dobra, możemy już wznowić ruch. Dobra, wezmę go sobie, przeszukam. Lówka z ciemnym proszkiem. Dobra, weźmiemy sobie tutaj też pogotowie ratunkowe. Tylko czy on tutaj policjant stoi? Ale jaja. Dobra, pogotowie to już jest w pobliżu. Ja pobiegnę tylko po nasz radiowóz. Dobra, zaparkuję go tutaj. Zobaczymy, czy ci goście go tam uratują. Dobra, udało się gościa ogarnąć, ale nie będziemy go zatrzymać, bo jest postrzelony i go zabiorą do szpitala. Dobra, to my stąd zawijamy. Dobra, wsiadaj, Wiktoria, jedziemy. Od razu zostaliśmy predysponowani do pościgu, bo mamy tam jakąś akcję kryminalną, ale to jest tutaj obok w Grapeseed, także udajemy się tam na kodzie trzecim, czyli na sygnałach i dźwiękach. Po tej akcji będziemy musieli zmuszeni wrócić do bazy, będziemy musieli się przebrać i pojechać na akcję po ciemku. Także czekajcie do końca odcinka. Słuchajcie, wyjeżdżamy tutaj naprzeciwko, bo on jedzie z naprzeciwka. Także zablokujemy tutaj drogę. Wow, gościu uderzył w sam... Cholera, on jedzie aderem. Zatrzymaj się! Nie dogonimy go tak mocno, musimy wezwać sobie chociaż jednostkę powietrzną, która będzie go śledziła od góry. Mogliśmy wziąć jakąś jednostkę pościgową jednak. Ciekawe, czy będziemy uciekać w stronę Los Santos, czy gdzie. Jednak tym aderem tak szybko nie jedzie, bo go doganiamy. Zatrzymaj się! Zwolnimy go sobie trochę, jadąc mu z przodu. Dobra, śmigłowiec mamy nad nami, także jest ogólnie dobrze, bo będzie go śledził, jeżeli nam ucieknie. Ale gość, co jest z gościem? Czemu tak hamuje? No chyba nas spowolnił tym zahamowaniem. Wezwiemy sobie jeszcze tutaj jedną jednostkę patrolową, która nam pomoże. Jeżeli jedziemy do Los Santos, weźmiemy sobie blokadę drogową z przodu. O! Uderzył w nas. Weźmiemy sobie blokadę z przodu. Czy uderzy w nią? Wow, wow, wow. Uderzył w nią, ale ucieka dalej. Dobra, Opel Mokka jednak jest szybki bardzo. Chyba da radę go spitować. Spituję go, czy nie? Wow, widzieliście to, co się stało? Powietrze go wyrzuciło. Będzie uciekał chyba na piechotę. Jest jakaś stara baba. Dobra, zatrzymamy ją. Zatrzymaj się! Chyba się zblokowała. Dobra, ja sobie odjadę tym radiowozem trochę. Zatrzymamy ruch, żeby nam tutaj nikt nie wjeżdżał. Ten samochód się nie dziwię, że jest taki rozdupcony. Dobra, Wiktoria go zakuła. Raczej ją. Dobra, zabieramy ją sobie na bok. Do samochodu. Widać czerwone oczy u niej. Dajemy ją do samochodu z tyłu. Dobra, zamykamy i jedziemy na bok. Dobra, słuchajcie, wszystko tutaj już przyniosłem na bok. Tutaj jedną jednostkę możemy odesłać do domu. Możecie jechać.
Przepraszam. Dobra, wysiadaj z samochodu. Dobra, nasza partnerka ją przeszuka, dobrze, że ją mamy tutaj. Wiktoria, weź ją przeszukaj, zobaczymy, co ma przy sobie. Ja przeszukam sobie samochód od razu. Znaczy no garota przy nie wiem, co to jest wciąż ten garot. Kupujemy samochód, widać, że jest strasznie rozwalony. Nic ciekawego, tylko butelka Pepsi. Dobra, wezmę ją, sprawdzę też w tablecie. Pana Vanessa, no nic tutaj nie ma, ale kazali nam ją śledzić tutaj. Sprawdzimy sobie samochód też, żeby sprawdzić w bazie danych. Okay, wszystko w porządku tutaj, ale wezmiemy sobie lawetę do tego samochodu. Dla niej sobie wezmę tutaj transport policyjny. Dobra, laweta już zabrała samochód, tutaj też transport jest dla niej. My wracamy sobie do komendy, bo jedziemy teraz na akcję z jednostką BOA. Także widzimy się już na komendzie, ja tam razem z już całą brygadą, całym oddziałem się do was odezwiemy. Słuchajcie, jestem już tutaj z całą brygadą naszego oddziału, oddziału BOA i poruszamy się w stronę wysypiska. Tam mamy magazyn zlokalizowany, który produkowana jest kokaina i metamfetamina. Mamy tam składać bossa mafii oraz jego pracowników, raczej jego cały gang. Jeżeli się nie uda, to będziemy musieli ich zneutralizować, bo wiadomo, pewnie są uzbrojeni. Także co, ja się udaję do samochodu i lecimy tam na miejsce. Jestem właśnie tutaj na miejscu, nie będziemy wjeżdżać na sygnałach, bo to byłoby spuszczenie ich, widzieliby nas z okien. Idziemy sobie tutaj bardziej tak, o, pod kątem, żeby nas nie widzieli. Dobra, jesteśmy tutaj z całym oddziałem sześcioosobowym. Dobra, panowie, wszyscy idziecie za mną, robimy to jak najszybciej i jak najsprawniej. Łapiemy bossa mafii oraz wszystkich tam przestępców w środku. Wchodzimy. Dobra, jak widać, wszyscy idą za nami. No i coś się tam zatrzymują, coś się blokują w tym interiorze. Dobra, będzie chyba tutaj. Policja, wszyscy na glebę! Kładź się na glebę. O cholera, strzelają już do nas. Gościu tam tutaj do nas nie strzela. Kładź się na ziemię. Cholera, oni go strzelają. Wysypują się jak, nie wiem, jak świnie z tego. Jak z obory. Kładź się na ziemię. Dobra, jeden gościu się położył na ziemię. Dobra, kolejni tutaj wybiegają. Dobra, wchodzimy dalej, wchodzimy dalej. Dobra, chyba na razie czysto. Jasna cholera, wyciągnął nas z karabinem. Dobra, idziemy. Ta brygada została tam na tych schodach. Ale trudno. Przyjmiemy to, że idą za nami. Kładź się na ziemię, kładź się na ziemię. Bo jest tylko jeden, bo na razie nikogo nie słyszę. Policja na glebę! Skuwamy go szybko. Są tutaj z nami, dobra, panowie. On sobie klęknie tutaj. Na glebę, kładźcie się! Dobra, nie posłuchali się.
Cholera. Z pompy do nas walą. Mamy naprawdę przerąbane. Przechodzimy dalej, przechodzimy dalej. Kładź się, kładź się. Dobra, mamy dwóch kolejnych złapanych. A my jesteśmy cali zakrwawieni. Kładź się na ziemię i tutaj chodzisz. Kładź się. Rozkuwamy go. O, coś się zbugowało. Dobra, mam tutaj nasze trzy osoby. Nie wiem, gdzie jest reszta. Ale mam tutaj pełno broni z tego, co widzicie. Nie wiem, czy to byli wszyscy, raczej nie. Dobra, klękajcie tutaj, my idziemy dalej. Dawajcie, panowie, idziemy. Na razie pusto na tej klatce. Cholera, na razie magazyn nie zlokalizowaliśmy. Okej, pusto, ale ciemno. Okej, mamy jakieś drzwi. Okej, tylko dla personelu. Okej, mamy tutaj pusto. Nikogo nie widzę. To jest chyba ten magazyn, widzicie? Tutaj są jakieś wióry. Ej, mamy jakiegoś gościa. Kładź się na ziemię, kładź się na ziemię, policja! To jest chyba ich szef mafii cały. Kładź się na ziemię. Dobra, mamy tego szefa mafii. Raczej, bo tak wygląda. Dobra, klękaj sobie, idę dalej przeszukać, czy kogoś tu jeszcze nie ma. Dobra, słuchajcie, pusto tutaj mamy. Co jeszcze za tymi drzwiami jest? To chyba będzie raczej wyjście. Tak jest, mamy wyjście, Fire Escape. Cholera wie, jak mogło ich tu jeszcze więcej być, bo mogli stąd uciec tyłem. Ja się dziwię, czemu ten szef cały nie uciekł tyłem, bo może myślał, że ktoś na zewnątrz jest. Mamy całą zakrwawioną rękę. Dobra, ja go chwycę i zabieramy ich wszystkich na dwór. Jeżeli już wszystkich zabiorę, to się do was odezwę. Dobra, słuchajcie, właśnie wychodzę z tym całym szefem. Widzę, już wszystkich wyciągnęli i stoją z nimi. Dobra, kładziemy go sobie na ziemię. Niech sobie klęknie. Wyciągnijcie sobie broń, panowie. Tylko nie wiem, gdzie jest reszta oddziału. Dobra, ten gościu sobie wstanie. Partnerze, przeszukaj go. Ty też sobie wstaniesz. Przeszukany zostaniesz. Tego ja sobie przeszukam. Tamten miał jakąś lówkę z proszkiem, ale na pewno mieli broń też przy sobie. Kolejny ma jakieś scyzoryk i tak dalej. Wszystko widzicie tutaj. Ten ma jakąś torebkę z kryształami. No i sprawdziłem sobie jeszcze tego szefuncia tutaj. Wstajemy sobie. Sprawdzę sobie też ciebie w bazie danych. Tego przeszukaj, partnerze. Co z tym Cezarem Ritanem? Prawo jest zawieszone, ale tak to chyba wszystko w porządku.
Oho, zarąbał odznakę policyjną. Dobra, wzywamy sobie tutaj dwie jednostki, żeby zebrali tych czterech typów. Wezmę sobie tutaj też oddział kryminalny, który się zajmie całą sprawą tutaj. A ja sobie muszę tutaj obandażować rany. Także musicie wybaczyć mi to. Przyjechały dwa patrole, nam tutaj gościu chyba zemdlał. Cholera, wezmę tutaj ambulans. O, przyjechał też wydział kryminalny. Cześć kolego. Ale broń <laughs> możecie schować. Słuchajcie, w środku macie dużo trupów. Rozstrzelani jak sito. No i co? No i zajmijcie się tymi narkotykami, których tam macie magazynek cały. Budynek jest obszerny, także wezwijcie sobie więcej tutaj ludzi. Dobra, my sobie stąd odjeżdżamy. Nasza rola już tutaj się skończyła. Resztą zajmą się inni policjanci na miejscu. A my mamy jeszcze jedną akcję, także widzimy się zaraz, my musimy się przebrać. O, to będzie taka lekka akcja. Dobra, słuchajcie, my już tutaj się mobilizujemy, bo naprzeciwko mamy akcję, która mamy hostage situation, czyli mamy zakładnika, którego musimy odbić, bo to jest jeden z najważniejszych świadków koronnych w tym mieście i ludzie go wykampili, to są jakieś chińska mafia, musimy tam złapać i bossa, i także jego współpracowników. No i co, będziemy wjeżdżać tam na sygnałach. Mam nadzieję, że nas się nie będą spodziewali i szybko nam ta akcja przejdzie. Dawajcie panowie, jedziemy. Mamy jakiegoś gościa tutaj z przodu, ale wysiadamy i wchodzimy jak tam jak najszybciej. Idziemy panowie, idziemy. Dobra, na razie nic nie widać, nic nie słychać. Policja, kto jest w środku, niech wyjdzie. Słuchajcie, widzimy tam jakiegoś gościa, chyba nas zauważyli. Policja, wszyscy na ziemię! Policja! Kładź się na ziemię, kładź się na ziemię. Kładź się na ziemię, czego nie rozumiesz? Kolega tutaj też się kładzie. Dobra, skuwamy, to jest chyba ten cały mafioza, cały szefuncio. Dobra, nam tu akcja przyszła bez żadnych strzałów. Klękamy, klękamy. Dobra, gdzie jest nasza reszta partnerów? Wszedł tylko chyba jeden z nami tutaj. Dobra, wzięliśmy broń, chyba tam jeszcze jakaś jedna leży. Dobra, zabrałem broń. Szukamy sobie gościa tutaj od razu. Pilnuj go tego i go od razu przeszukasz. Ja się zajmę tym całym szefunciem. Wstawaj, gościu. Dobra, tamten gość miał jakąś lówkę z brązowym proszkiem. Ten ma jakiś bongo i scyzoryk, dobra. Co z tym? Panie kolego, my pana chyba znamy. Ja pan tylko przeszukam, czy czegoś pan przy sobie nie ma. Nie ukradł przed nami pan nic. Okej, z nim wszystko w porządku. Dobra, panie kolego. Ja panu wypuszczam, niech pan idzie do domu. Okej, przeszukujemy go sobie. Są chyba bliźniacy. Dobra, znowu jakaś karta legionisty. Cholera. Dobra, my ich wyciągamy na dwór. Okej, wszyscy tutaj zostali zabrani na dwór. Ja wezmę sobie tutaj samochody dla nich.
Cały skład jest z nami, dobra, ten go tutaj pilnuje, ten chodzi z bronią, także jest w porządku. Wszyscy są pilnowani. I także widać, że tutaj transport policyjny dla nich jedzie. Słuchajcie, właśnie, mam taki pomysł. Zamiast robić, że Mariusz Tarkowski jest w każdym wydziale, każdym oddziale i tak dalej, możemy zrobić postacie poboczne. Jedna postać poboczna byłaby w oddziale kontrterrorystycznym, druga byłaby w wydziale kryminalnym. Nasz Mariusz by się po prostu wspinał po tych szczeblach, żeby nie było tak, że jest wszystkim. Ja po prostu też w tej serii chcę wam pokazać wszystkie możliwości, dlatego pokazuję, że Mariusz jest każdym, a tak nie powinno być. Także dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Tutaj widzę, że zostali zebrani już. Dwie akcje właśnie wypełniliśmy bardzo dobrze, tylko no trochę tam padło strzałów i trochę zostaliśmy ranni. Ale to już będzie koniec na dzisiaj. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę tam na dole oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I polecam też zajrzeć na odcinek z Polskiej Straży Pożarnej, który wleciał 2 dni temu. No i co? Siemano!